Witam, witam serdecznie wszystkich. Matt2Hot z tej strony. Jestem w piżamie, jeszcze telewizora nie włączyłem, dobra, bo o wszystkim zapominam. Odwiedził mnie dzisiaj no, kurier. Także są boostery, ale to nie dla mnie. Dla mnie są tylko dwa. Także Cold Snapy, klasyki i na pewno M11 jest moja. Wybierajmy sobie. Powiedzmy, że to jest na prezent. Także o, ze smoczkiem. Dobra. To odstawiamy. No i co? Dzisiejsze boostowanie na ekranie. Lecimy od Cold Snapa. Albo był wcześniej. Jak w tym. Jak pozostałe. Cold Snap. Co tu powiedzieć? Grało się na Snowlandach. Znaczy, o, widzę foila z tyłu. Okej, dobra, lecimy. Gelt Shackles. Enchanted Creature. Nie może atakować ani block i aktywować abilitek. Za jeden Snowlanda Krita dostaje Defendera. Obran Yeti. Za jeden Snowland i Snow Permanent, przepraszam, i dwie many. Target Snow Creature gains First Strike. Zauważcie jeszcze, że to białe jest. Frozen Solid. Nie odtapowuje się. Jeżeli jakiś damage wejdzie w tą kreaturę, zniszczymy ją. Z enchantowaną kritę. No, powiedzmy, że jest zamrożony, tak jak na filmach. Psz, wybucha. Chilled to the bone. Destroy target no snow creature. Prawilne. Na cztery many, ale tylko jedna czarna. Sound the Call. Put a 1-1 green wolf creature token into the play. This creature gets +1/+1 for each card named it. Aha, w każdym grave'ie. Spoko. Ronom Serpent. Jakiś serpent. Nie może atakować, jeżeli player nie kontroluje Snowlandu. Jeżeli my nie kontrolujemy Snowlandu, sacrifice'ujemy ją. A, zazwyczaj niebieskie takie są. Auros Heart Trample. Kiedy wchodzi do gry, szukamy do Aurosa, czyli takiego żubra, powiedzmy. Pokazujemy ją i do rączki. Kiedy atakuje, dostaje +1 za każdego innego Aurosa. Spoko. Dalej jeszcze uncommony. <clears throat> Surging Dementia, Dementia Ripple 4. Target player discard a card za dwie many. And you play this spell, you may reveal the top 4 cards for you.
Spoko. Sprytne. No, dalej mamy te. O, jest zgniotłem tego. Whenever becomes blocked, you may have. Zadaje, jeżeli zadaje ten. Jeżeli jest blokowany, zadaje jeden damage w gracza lub w tego. Thermal Flux. Wybieramy jedno. Target będzie snowem albo odwrotnie. Draft, i drafujemy jeszcze w następnej turze. Sacrifice. Random destroy target enchantment. No to niszczymy enchantment. I mamy Balduvian Fallen. Cumulative Upkeep. Jeżeli było płacone czarną lub czerwoną, dostaje +1 do końca tury do Cumulative Upkeepu. Balduvian Warlord. Remove target blocking creature from combat. Again, this combat become choice play. No, takie coś śmiesznego. I mamy Garza Assassin. Sacrifice Garza, destroy target non-black creature. Recover. Pay half of your run rounded up. Aha, i płacimy połowę życia, żeby go. O, i uncommon. A tylko troszkę mi się pogniótł tutaj. Controvert. Za dwie many counter target spell z recoverem. No to spoko. Ach. Całkiem nieźle chociaż. Liczyłem na jakieś Snowlandy czy coś w tym stylu. Mam nadzieję, że M11 pójdzie lepiej. <clears throat> No, nie zawsze ma się farta, nie? Dobra, lecimy. Azure Drake lata 2-4 za 4 many. Baron i Vampire nic. <laughs> Maniac Vandal, Human Warrior, when enters the battle niszczymy artefakt. O Jezu, gniotę jak zwykle, o Boże. Muszę lepiej uważać. Ice Cage. No, robi to samo, nie może atakować, nie blokować, nie abilitek, ale jeżeli zostanie stargetowany, niszczymy ten Silver Coast Lion, Coat Lion, nic. Nether Horror, nic. <laughs> Walls of Vines, za jedną manę Defender Reach. O, właśnie zrobiłem deck na Defenderach. Demolish, Destroy target artifact or land. Unsummon, za jedną manę wracamy Kritę do ręki. I mamy Corrupt. Zadaje tyle damage'a, ile swampów, dostajemy tyle życia. Condemned. Na bottom leci, a przeciwnik dostaje tyle życia, ile miała toughnessa. Combust. Nie może.
Zadaje 5 damage'a niebieskiej lub białej. I Goblin Chieftain. Ha, no proszę. Coś tu jeszcze jest. Warlord X. Znowu uncommon. No proszę. Dwa foliowane uncommony. No spoko. Czemu nie? No tego nie otworzymy, ale no prawilnie, prawilnie. Dobra, to było następne boostowanie na ekranie. Mówił do was Matt2Hot. Trzymajcie się. Na razie, hej.